Marian Ziółkowski w ogniu pytań, mikrofony gotowe. No i taktyka. Taktyka była przygotowana na walkę, natomiast teraz widzieliśmy z Arturem Ostaszewskim jeszcze taktyka na rozmowę z dziennikarzami, to, to jaką narrację przyjmujemy dzisiaj?
No przede wszystkim e, ostrzegę tylko, że mam totalnie zatkany nos, bo miałem e, operację przegrody e, nosowej i mam w tym momencie mam jakieś płytki w nosie i jakieś tam, nie wiem, tampony i ledwo oddycham. Ale też cieszę się, że mogłem właśnie zreperować ten nos, wykorzystując tą kontuzję tej nogi. Mam teraz trochę czasu, żeby się podreperować. Właśnie okazało się, że w pięćdziesięciu procentach w ogóle nie oddychałem na nos, więc myślę, że, że ta operacja pomoże, żebym chociaż trochę miał lepszą kondycję.
Marian, jak możesz pokrótce powiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło, kiedy się wydarzyło, od jak dawna ta kontuzja tobie e, doskwiera i, i dlaczego podjęliście decyzję o tym, żeby ten pojedynek odwołać, bo tak jak e, usłyszeliśmy, to jest kontuzja, która wyklucza cię tak naprawdę tylko na kilka tygodni z rywalizacji.
Tak, do, dokładnie. No, kontuzja do, stała się, można powiedzieć, dwa, dwa tygodnie temu w poniedziałek. Na zapasach wchodziłem w nogi, e, robiłem akurat z Mansurem Azijewem. Wchodziłem, wchodziłem w nogi, nie miałem butów, zapaśniczek, poślizgnąłem się i upadłem niefor-, niefortunnie na nogę, tak jakby pięta dotknęła tyłka i spadłem, jeszcze, jeszcze Mansur zrobił ucieczkę nogami i, i spadł na mnie, mnie dociążył. No i gdy to się stało, wydawało mi się, że, że nic poważnego się nie wydarzyło. Czułem, że jest ból taki dziwny trochę, ale jeszcze nawet cały dzień na, na rowerze jeździłem. Dopiero jak wróciłem do domu, to noga ostygła, to nagle poczułem, że w ogóle nie mogę nią ruszyć.
I jakie były reakcje, jeśli chodzi o włodarzy K S W, jak została ta informacja przekazana, jakie ruchy zostały poczynione?
No, do, od razu na drugi dzień praktycznie do, do, do menadżera Artura poprosiłem go, czułem, że coś jest nie tak. On od razu skontaktował się z K S W i K S W, muszę przyznać, że tu naprawdę dobrą robotę zrobiło, bo od razu e, umówili mnie na, na prześwietlenie u też te, takiej kobiety, która jest w branży bardzo, bardzo znana i ceniona. Potem z kolei M D Clinic też się mną zajęło. No i tu było pytanie, jak poważna jest ta kontuzja? I dali mi tydzień na to, żebym nic nie robił i po tym tygodniu miało się okazać, czy będę walczył, czy nie.
Mhm. I jakie, jakie są wyniki badań, co tak naprawdę się wydarzyło? Czy, czy możesz nam przybliżyć troszeczkę informację o tej kontuzji?
No tak, no właśnie tylko tak powiem, że ten tydzień w ogóle był ciężki dla mnie pod względem psychicznym, bo nie wiedziałem, czy będę walczył, a tu jest środek przygotowań, powinienem trenować, a ja siedzę w domu i nic nie mogę robić. Też wagę powinienem robić, a nie mogłem trenować, więc starałem się nie jeść i praktycznie przez tydzień tam prawie nic nie jadłem. No i to duże obciążenie psychiczne, a finalnie jak, jak przyszedłem dowiedzieć się w końcu właśnie co dalej, to doktor Nagraba właśnie z M D Clinic powiedział, że To, że jest, zerwa, że jest naderwane, naderwane trzy centymetry, czyli tam jedna trzecia ścięgna. No i powiedział, że jest wielkie prawdopodobieństwo, że jeśli wyjdę do walki, to, to zerwę t-, totalnie. No też była jakaś tam mowa o, o blokadzie, ale to mówił, że gdybym blokadę wziął, no to rzeczywiście na walce nic bym nie czuł, ale jest wielkie prawdopodobieństwo, że nie tylko bym zerwał boczne, ale i e, zerwałbym e, krzyżowe i jeszcze tam łękotkę mam lekko e, przymiażdżoną, więc, więc no byłoby poważnie.
A na jak długo cię to wyłącza tak naprawdę z treningu, no i z walki?
Czułeś,
Tak jak wiemy, co najmniej jedna gala K S W oprócz tej w Londynie w tym roku, czy jest szansa, że ty wystąpisz? No bo takie kontuzje w, w sportach walki to, to brzmi dość groźnie.
E, tak, e, no usłyszałem, że, że miesiąc do pięciu tygodni. Nie będę potrzebował żadnej przechodzenia żadnej operacji, że to samo się wygoi, ale no potrzebuję tego, tego czasu, którego niestety nie miałem, jeśli rozpatrywać tą, tą walkę. Ale no ja liczę, że, że gala w grudniu. Nie wiem, czy będzie w Gliwicach, czy gdzie. Liczę, że, że tam zawalczę i oczywiście ze zwycięzcą walki Norman Wrzosek.
Czy K S W zagwarantowało ci to, że nadal zostajesz pretendentem do pasa?
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, właśnie praktycznie nie, nie udało się jeszcze spotkać. Myślę, że w tym tygodniu z Arturem właśnie spotkamy się z włodarzami organizacji i, i ustalimy. No myślę, że, że tu nic nie powinno mnie ominąć. Zrobiłem to, co miałem zrobić, żeby dostać tą walkę o pas. Teraz wypadłem też, no, no nie, przyczyna niezależna ode mnie. Nie miałem na to większego wpływu. Więc myślę, że, że uczciwie byłoby, gdybym dostał walkę o pas.
Czułeś, że byłeś koniem pociągowym tej karty w Londynie?
Nie, nie czułem tego do momentu, kiedy ta walka wypadła. Jak, jak wypadła, zobaczyłem, że rzeczywiście bardzo dużo ludzi interesowało się tym pojedynkiem i bardzo mi miło z tej strony, że, że ludzie chcą mnie oglądać. Ale kurczę, no też tak trochę się dziwię, bo jednak jest, jest trochę dobrych walk na tej, na tej karcie i, i tak myślę, że, że Wrzosek na pewno przez to, że, że wszedł na ostatnią chwilę, nie ma nic do stracenia, będzie chciał pokazać się z dobrej strony i, i coś, ta walka może być naprawdę bardzo ciekawa.